Cześć, tutaj Ignacy, witam już w ostatnim odcinku z aktualizacji mojej makiety. Przepraszam za nieco dłuższą przerwę na kanale, niestety nie było możliwości, abym wrzucał i nagrywał dla Was filmiki, ale obiecuję to nadrobić i postaram się pojechać na dworzec w tym tygodniu. Od ostatniego razu na pewno najmocniej zmienił się środek tutaj makiety, gdzie powstały, a w zasadzie to już zostały ukończone dwa biurowce, dwie bliźniacze wieże nawiązujące do wież World Trade Center, które niegdyś znajdowały się na Dolnym Manhattanie w Nowym Jorku. Tutaj zza kulis na warsztacie Wam mogę pokazać jeszcze lokomotywę Epokę popularną E P zero dziewięć, która przechodzi właśnie u mnie naprawę rewizyjną. Tutaj do środka jej wrzuciłem mechanizmy sterujące i jeszcze trzeba jej dodać logo przewoźnika na boku. Tutaj jeszcze mam w planach dokupić sobie na święta jakiś jeden budynek, może to być jakiś biurowiec, remiza strażacka, czy po prostu zwykła kamienica, aby tutaj jeszcze ten ostatni skrawek dywanu, tą lukę czymś wypełnić. Myślę, że tutaj ostatnia aktualizacja powinna pojawić się na święta i kiedy już będą skończone wszystkie modele wagonów i lokomotyw. Na dzisiaj to już by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam, cześć!